Dzień dobry, witam w kolejnym filmiku, w kolejnym moim tak naprawdę monologu. Dzisiaj naprawdę to jest już taki mój założenie, ambitny cel. Ambitny cel, żeby dzisiaj zrobić krótki, miły w odbiorze odcinek, bez jakiejś głupiej <laughs> przeciągania tematów. Z tego względu, że zauważyłem, iż ostatnio coraz to dłuższe były te nagrywki, o dwadzieścia parę minut, dwadzieścia, ostatnio już trzydzieści przekroczyłem. Także dzisiaj mam nadzieję, że takie dziesięć, maksymalnie piętnaście minut postaram się, aby taki konsensus, aby taką treść największą, jaką chcę przekazać Wam, po prostu zaprezentować. Na stole widzicie panią, panią urodzoną siódmego października, samiczkę z tego miotu po samicy W dwa dwa trzy siedem siedem i samcu W dwa dziesięć cztery trzynaście, co to było siedem sztuk wychowywanych przez termontkę, natomiast dzieci termontki były dwa trzy siedem siedem i ona, jak i całe jej rodzeństwo, ale i inne króliki zamieszkały na tych oczkach, na tych klatkach tutaj. Jak widzicie, zrobiło się tutaj gęsto, za moimi plecami natomiast robi się pustostan, puste klatki, samce odchodzą, zmieniają lokalizację, ale i nie tylko samce, bo tam jeszcze jakieś parę młodych samiczek też jest, ale one jeszcze są. Szykują miejsce dla kolejnego pokolenia, kolejnego pokolenia, które jak widzicie tutaj jest taki zalążek. Bo tutaj mamy przedstawicieli czterech miotów, a tych maluchów jest dużo, jest dużo, ale to postaram się w następnym tygodniu Wam pokazać, bo są w różnych fazach i niektóre wychodzą z puchu, niektóre dopiero wyszły, niektóre dopiero mają zamiar albo się urodziły, są już większe, mniejsze, no jest miszmasz. Powiem tylko tak pokrótce, że jest łącznie, teraz tak sobie w notatki szybko, szybko zerknąłem, zanim włączyłem kamerę, łącznie żyjących mam czternaście miotów. czternaście miotów Belgów. Ta czternaście, ta ilość czternastu miotów nie uwzględnia ilości miotów, jaka już po prostu odpadła. Czy to ze względu na to, że samica odpadła, czy ze względu na to, że po prostu maluchy odpadły, no różne jakieś sytuacje losowe, więc nie ma. czternaście mam miotów żyjących, no tutaj jest osiemnaście sztuk, tam myślę, że sześćdziesiąt, może więcej maluchów jest. Yy, powiem wam szczerze, w pewnym momencie przestałem to liczyć. Liczę dopiero jak one wychodzą i widzę, że już są fajne króliki i wtedy to mogę uznać, że mam. Jak są urodzone, są w puchu, to tak są, bo są, ale jeszcze nie można definitywnie powiedzieć, że te króliki będą. O takich królikach, jak tutaj mamy na stoliku, czyli jak tą panią, to już mogę powiedzieć coś więcej, bo już ją mam odsadzoną, będzie miała za chwileczkę dwa miesiące, więc już to jest królik, na którym można coś tutaj sobie mm, zobaczyć, dostrzec. I ona jest jedną z pięciu sióstr z tego miotu, były tylko, było tylko dwóch braci i pięć dziewczyn. Nie bez kozery widzicie otwarty ten słupek, bo tutaj siedzą od góry, by licząc raz, dwa, trzy, bo jedno oczko jest puste po niej. To są trzy siostry.
Ach, pardon, Jedna, jeden królik odpadł. Jeden królik odpadł, ale to nie z uwagi na to, że coś mu się zadziało, po prostu dokonałem selekcji, bo miał wadę taką, że nie nadawałby się do dalszej hodowli, więc mm, po prostu musiałem selekcjonować go, o tak ładnie to ujmując. Więc zostały cztery siostry i dwóch braci, ale łącznie było pięć dziewczyn i dwóch braci i to jest taki kazus powtarzający się od chyba dwóch czy trzech lat, że październik jest dominacją dziewczyn, aczkolwiek te mioty później rodzone już końcówka października i chyba z listopada już nawet przeglądałem coś, to tak samo jest więcej dziewczyn, więc chyba ten sezon przynajmniej na ten moment zapowiada się bardziej kobieco. Także trochę tych maluchów jest i ja się cieszę. Cieszę się raz, że te maluchy są, cieszę się, że wyszły takie w miarę powtarzalne, bo zobaczycie, jak no z daleka to tak ciężko macie sobie to jedno, jednoznacznie ocenić. Ja natomiast je widzę na bieżący. Całe te sześć sztuk jest bardzo podobnych i wyszło tak, jak sobie to zakładałem. Łapki mają grube wojca, czyli tego dziesięć, cztery, trzynaście, którego możecie obejrzeć na moim Facebooku. I również zachęcam Was do śledzenia moich poczynań na facebookowych. Tam dodaję raczej krótkie filmiki pokazujące bez gadania króliki, jak wyglądają, tylko pojedyncze sztuki. I ten miot tak wyszedł. Sześć sztuk jest bardzo do siebie podobnych, fajne łapki. Mają to, co mieć powinny, co chciałem, czyli wyszły, wychodzi powtarzalność, na której mi najbardziej zależy, bo nie sztuką jest po prostu zrobić sobie, nie wiem, miot siedmiu sztuk, gdzie się trafi jeden wybitny królik. Ja wolę, jak trafi mi się miot siedem sztuk i jest siedem dobrych królików równych. To wtedy wiem, że zmierza to w dobrym kierunku, jest powtarzalność genetyczna, to wszystko idzie tak, jakbym sobie życzył. No i wracając do meritum. Ta ilość młodych, poza tym, że cieszy mnie, iż ten sezon fajnie, naprawdę dobrze się układa, dużo maluchów jest, to cieszyć też będzie mnie tak wirtualnie, bo jest kolejnym odbiciem piłeczki, kolejnym odbiciem piłeczki w stronę tych osób, które tam są takie malkontenci, mają tutaj do mnie jakieś wyrzuty, zarzuty, że ja jedno gadam, inaczej się dzieje, że moje słowa nie mają pokrycia. No więc ten sezon, jak pokażę wam, jak to tam wygląda, jest takim idealnym zobrazowaniem mojego postępowania, o którym wam mówię, hodowlanego, rad, pomysłów, sposobów, różnych tutaj zabiegów, że to ma odbicie w rzeczywistości. I to też tak płynnie przejdę do uzupełnienia poprzedniego materiału, gdzie opowiadałem tutaj o kryciu samic, jakichś problemach, ewentualnych wpływie zakotów na różne, znaczy wpływu zakotów na różne sytuacje. I w komentarzu wyszedł ten temat, o którym właśnie zapomniałem powiedzieć i mi się to tam w komentarzu zacząłem odpisywać, ale myślę, że też muszę tutaj głośno powiedzieć przed kamerą o tym, a mianowicie ten mityczny wpływ wylinek, bo też kiedyś ja byłem zaznajomiony z takim podejściem, oczywiście to jak zawsze było podejście po prostu powielane z, z ust do ust i tak naprawdę wcześniej jakoś bardzo tego nie sprawdzałem, potem z latach, w latach poprzednich sprawdziłem i oczywiście jak w większości przypadków był to mit, który bardzo szybko został przeze mnie obalony, ale mówiłem tu kiedyś o tym. Natomiast teraz już tak meryt-, merytorycznie postaram się w miarę to rzetelnie opisać.
Mit polegał na tym, że niektóre osoby mówiły, że wylinka wpływa na to, że samiec albo nie będzie chciał kryć, albo będzie bezpłodny, podobnie u samicy, że ona się nie zakoci, będzie miała problemy. I powiem wam szczerze, od lipca, od końca lipca do teraz większość królików jeszcze te wylinki ma. Czy to samce, czy samice cały czas się sypią. Niektóre w bardziej intensywny sposób, niektóre w mniej intensywny, ale wylinki cały czas są częścią hodowlanego życia na ten moment u mnie. I jak widzicie, jak zobaczycie zresztą, te króliki na wylinkach się pozakacały, powykacały i żyją. I samce były płodne, i samice były płodne, i wylinki nie wpłynęły na stopień, na ilość podejść. Owszem, jedna samica czy tam druga trochę więcej potrzebowała kryć, druga trochę mniej, ale nie było tak, że nie pokryły się z uwagi na to, że miały wylinki. Ja to sobie tak może nie tyle dedukuję, co po, po prostu obrazowo w głowie przedstawiam, dlaczego ten mit mógł tak być powielany i tak być może nie tyle propagowany, co, co zacietrzewiony w głowach niektórych osób. No, że tak sobie pewnie ktoś to wymyślił, że jak ta wylinka jest, to tak wylinka to jest taki naturalny proces. Tego niestety nie jesteśmy w stanie ominąć, gdzie organizm potrzebuje po prostu dodatkowych witamin, dodatkowych sił na zmianę okrywy. Na pewno kosztuje to organizm dużo. Więc osoby, które załóżmy, samice karmiły bardzo delikatnie, samica nie dostawała wystarczającej puli witamin, żeby dwa cykle mieć jednocześnie, czyli cykl wymiany okrywy i cykl zajścia w ciążę, gdzie no nie oszukujmy się, maluchy w, będące w matce wysysają z niej co najlepsze. Bardzo dużo witamin, wszystkiego potrzebują, no, rozwój nowego życia w ciele potrzebuje no, takiego turbo doładowania. Więc samica po prostu według, myślę, takich dedukcji nie zachodziła w ciążę, czy też poronienia, albo były problemy, no właśnie z uwagi na te braki. Ja nie ukrywam, moim samicom, czy też moim samcom, czy ogólnie rzecz ujmując królikom, jedzenia nigdy nie żałowałem. One dostają wiele różnych składowych elementów, nie żałuję im i naprawdę na tych wylinkach te króliki się zakacają, ale to też tak sobie potem znowuż dedukuję, że przy dosyć obfitym żywieniu, tak jak nawet był u mnie w zeszłym tygodniu jeden klient i aż był zdziwiony, że u mnie miski są pełne. No u mnie miski były, są i zawsze będą pełne, bo ja nie mam sumienia, aby królik był głodny. Królik zawsze ma mieć pełno w jedzeniu, czy to jest mały, duży, średni, zawsze ma mieć miskę pełną. I one po prostu, te samice, czy też te samce w okresie wylinki dostają ode mnie taki no full, full wypas żywieniowy, żeby starczyło i na wylinkę, starczyło na zakocenie, starczyło na wszystko, na normalne życie. I naprawdę na tych wylinkach te samice się zakacają, samice mają laktację, chowają młode, poza wyjątkami, gdzie coś się zadzieje, ale Najczęściej jak się zadzieje, to nie u samicy, która ma wylinkę, tylko u samicy, która jest w dobrej formie, po prostu albo to wywali zapalenie, a niestety czasem wyskoczy takie zapalenia na sutkach, czy na jednym sutku nawet i, i sypie się. Sypie się samica pod względem laktacji, sypie się miod, bo wystarczy, że organizm jest w stanie zapalenia, podwyższona temperatura ciała, mleko, można powiedzieć, w cudzysłów wzięte, jest już trujące, maluchy wypiją i mamy po maluchach, więc taki jest to system naczyń powiązanych. No ale to jest też złożony temat, problemy, które wynikają również w laktacji, to się zdarzają, ale nie miałem takiego, jak już tyle lat hoduję, przypadku, żeby samica, która była na wylince, miała przez to problemy z laktacją. Ona się sypie, w klatce jest okrywa, ale ona dostaje ode mnie full żywienia, granulatu, wszystkich makro i mikroelementów i starczy jej i na siebie, i starczy jej na maluchy. Zresztą ja pokazuję to wielokrotnie wam, jak wyglądają mi samice przy młodych, nawet w czwartek pokazywałem samicę W dwa dwanaście trzy siedem, dwulatkę po pięciu wykotach i obecnie przy młodych, gdzie utrzymuje wagę dziesięć sześćdziesiąt, dziesięć siedemdziesiąt przy tym wieku, przy ciągłym użytkowaniu po prostu dostaje odpowiednie żywienie. I większość tych samic u mnie przy maluchach otrzyma i osiąga taką bardzo dobrą wagę, właśnie najlepszą przy maluchach, bo przy maluchach ja im nie żałuję niczego już. O ile później w tym życiu dorosłym to już zaczyna wchodzić bardziej mieszanie zboża, względy ekonomiczne, o tyle przy maluchach dostają full granulatu, ile tylko, brzydko mówiąc, tyłek da radę przejeść. Także pokażę wam za tydzień, pokażę wam więcej tych maluchów, ile tego wszystkiego jest. Może jeszcze w międzyczasie coś się urodzi, bo chyba jeszcze jeden czy dwa mioty mam w zanadrzu, które powinny się na dniach pokazać. Oczywiście, jeżeli wszystko będzie dobrze. A, i tutaj jeszcze wracając, samiec pana Malinowskiego. Wiecie co, może go wyjmę na stolik, bo on, ja go bardzo lubię na stoliku oglądać. Schowam tą malutką. Pokażę Jarosława, bo to go tak nazywam oczywiście w cudzysłów wziętego. Potem na koniec jeszcze szybki pogląd po reszcie klatek tutaj tych z maluchami i będę kończył. Pokażę Jarosława, bo poza pięknym jego wyglądem to jeszcze jest jeden temat z nim związany, o którym chcę wam powiedzieć. Znalazł się na stoliku jego mość. No ja po prostu tego królika mogę podziwiać, oglądać go cały czas, cały czas i on się nigdy mi nie znudzi, jego wygląd, zwłaszcza ta głowa, ten przód, łapa, ucho, głowa, to wszystko jest po prostu majestatyczne, można by powiedzieć. No ale nie o tym, nie o tym do rzeczy, dlaczego ja go wyjąłem i co chcę jeszcze o nim powiedzieć, bo już go na pewno znacie do znudzenia, bo ja go pokazywałem i tutaj, pokazywałem go i na Facebooku. Po prostu ten królik robi wrażenie pod każdym względem, jak tylko ląduje na stoliku. Ale wygląd wyglądem. To jest wariat, rozpłodowy wariat.
Królik, pierwszy raz mam takiego samca, który by dawał tyle dzieci, powtarzalne dzieci, bo wszystkie dzieci jego takim idą jednym wyglądem, jednym typem głów, bardzo podobne są. Czy to samce, czy samice mają mocne głowy, ale największy fenomen jest to, iż królik ten dał już mi łącznie trzy mioty po siedemnaście sztuk samice urodziły po nim. W tym tygodniu miałem samicę, co urodziła szesnaście, w tamtym tygodniu miałem piętnaście. Ogólnie rzecz ujmując, jeżeli bym sobie zsumował ilości młodych, jakie on daje, już nie mówię o ilościach młodych, jakie żyją, czy jakoś się odchowują, ale ten stopień płodności, ilość materiału, <laughs> jaką on przekazuje, to jest, to jest królik fenomen, bo takiego samca masz, który ci sypie tyle młodych, masz do tego do pomocy mamki i z pięciu samic w dwa wykoty masz sto pięćdziesiąt młodych. Dwa, dwa mioty ciągnąc. Po prostu ilość młodych i to te samice, ta co teraz urodziła te szesnaście, co prawda żyje dziewięć, część tam była nieżywa jak przyszedłem, część po prostu była słabsza, musiałem dokonać selekcji, ale ta pozostała ilość to niczym nie odbiegała wielkością od królików rodzonych w miocie, gdzie było siedem czy osiem sztuk. Po prostu były duże króliki, od początku urodziły się mocne, duże króliki. I te siedemnastki, co on dawał, tak samo nie były jakieś bardzo malutkie. I te siedemnastki to naprawdę jest fenomen, że to taka, taka liczba magiczna, której na ten moment jeszcze nie przekroczył, ale nie wiadomo, co jeszcze mu pisane, bo on jeszcze tam dzieci jego gdzieś w samicach w przyszłości się powinny pojawić. Mam nadzieję, że będzie dane mu jeszcze pociągnąć ten sezon przynajmniej do końca, może i więcej. I zobaczymy, czy przekroczy tą magiczną granicę, czy nie. Ale no, poza fenomenalnym wyglądem, no ta głowa to jest taki... Głowa to jest według mnie clue samca. Jak nieraz widzę takie samce, które nie mają głowy. Po prostu ja się muszę przyglądać, czy aby na pewno samiec, czy może samica. Głowa wyciągnięta, jakaś wąska. Ja powiem wam szczerze, ostatnie lata troszeczkę odszedłem od... Mm, poniekąd. Ja idę jak zawsze, wiecie, pod prąd. Teraz to znowu te moda, może nie moda, ale nacisk okrywa. Okrywa ma być cudowna okrywa, a zatraca się pozostałe cechy. Nawet widzę, nieraz wyświetlają mi się jakieś filmiki z zagranicy, samców. Tutaj piękny dywanik, a głowy nie ma. Zastanawiam się, jak patrzę, czy samiec, czy samica. Głowa mizerna, łapki nie ma, ucho jakieś malutkie, ale okrywa. Niestety jest to uwarunkowane tym, że to jest taki ten tak zwany niemiecki typ. Niemiecki typ ma mieć idealną okrywę, on nie ma być duży, bo tam osiem kilo to już jest królik, który zostaje czempionem według tego sędziowania. Ja natomiast wolę królika, który Nie będzie miał okrywy. No nie bójmy się tego słowa. Jarosław, ten samiec, ma ładną okrywę, to już jest dwa lata zaraz, więc też trzeba wziąć pod uwagę, że z wiekiem okrywa się zmienia. Ale ja kiedyś miałem fazę taką tej, można powiedzieć, choroby okrywowej, gdzie miałem nacisk, ale zatraciłem pozostałe cechy. Zatraciłem cechy budowowe, budowowe, jakie słowo wymyśliłem, cechy budowy. Wracam do korzeni, jakie mi kiedyś zostały wpojone w głowę i wolę królika z gorszą okrywą, ale z lepszą budową. Ja, tak jak wam mówiłem, wystawy to już są nie dla mnie, przynajmniej w tej konfiguracji obecnej, więc ja nie muszę mieć królika na wystawę, ja muszę mieć królika do patrzenia. A że niestety i u nas się powoli też zaczyna jakieś robić ta tendencja tych sędziów, że jeżeli masz na stole dwa takie same króliki tej samej punktacji o różnych gabarytach, to niestety u olbrzyma, gdzie według mnie powinna być najważniejsza budowa, to wybierają z królika z lepszą okrywą. No kurczę, to troszeczkę według mnie nie w tą stronę idzie, no ale to już jest temat na inną dyskusję. Natomiast tutaj to jest samiec z taką pełną gębą i to nie tylko z uwagi na jego głowę, która jest odwzorowaniem, no, określenia pełną gębą. Po prostu to jest, to jest piękny samiec zarówno w wyglądzie, zarówno w rozpłodzie, jak i w materiale genetycznym, jaki on przekazuje. No naprawdę całokształt. Ja bym powiedział, że samiec od A do Z. Dobra, chowam go i pokażę wam te maluchy po, po prawej stronie z... Co widzieliście na Facebooku, ale nie każdy Facebooka śledzi, więc pokażę je też tutaj. Patrzę na zegar nagrania i oczywiście jakby mogło być inaczej, przeciągnąłem zamierzony limit. No niestety, tak już ze mną jest. Ech, ciężko mi idzie się zmieścić w ramach, jakie sobie założę. Tutaj jest już ta piątka. Piątka właśnie wcześniej pokazywanego pana. Na tym pionie mamy trzy samiczki. Raz, dwa i trzy. A tu mamy dwóch braci, tych ciemniejszych, bo ten wyżej to jest właśnie samczyk z tego miotu po dwa trzy siedem siedem i ta piątka to jest właśnie odbitka tego majowego miotu po samcu A cztery i mojej samicy W dwa dziesięć cztery dziewięć. Notabene mam nadzieję, że trzeci miot ten sam jest w brzuchu, bo samica była pokryta jeszcze przy nich. Grzebie intensywnie w klatce, jeszcze jest zbyt wczesny moment, żeby mógł sprawdzić, czy jest skotna. Natomiast taki sobie w głowie cel założyłem, z racji, iż wyszło to naprawdę bardzo dobre połączenie, że o ile natura będzie sprzyjać, zdrowie będzie sprzyjać im, będę chciał maksymalnie, ile tylko się da tych samych miotów zrobić, żeby zobaczyć, czy przykładowo jak wyjdą mi trzy czy cztery mioty, to wszystkie trzy czy cztery mioty będą takie same. Jeżeli wyjdzie to tak, to znaczy, że ten materiał z jednej i z drugiej strony, i od ojca, i od matki, już jest na tyle utrwalony, że nie mam już tutaj tego rozstrzału genetycznego wyglądu królików, idą one powtarzalne. Czyli to, co jest najważniejsze w hodowli, powtarzalność. Nie rozstrzał, tylko powtarzalność dzieci.
No zobaczymy, tu się fajnie te króliki zapowiadają. Trzy dziewczyny, dwóch braci. W miocie majowym było odwrotnie, były dwie dziewczyny, pięciu braci. Ale to październik. To jest październik, zobaczymy teraz ten miot. Jeżeli by było dane, że się ona jest kotna, to końcówka grudnia byłby wykot. Jeżeli dobrze liczę, bo ona będzie dwa tygodnie chyba albo w niedzielę, albo w poniedziałek odkrycia. No to coś takiego. Koło okresu świątecznego byłby ewentualnie wykot i zobaczymy w tamtym. Jeżeli będzie wszystko dobrze, ile będzie wtedy samców, a ile samiczek. Dobra, na dzisiaj to będzie tyle. Mam nadzieję, że trochę pooglądaliście, trochę nie zanudziłem was, ale ta wisienka na torcie pokazywana parę minut temu, czyli samiec A cztery trzy cztery siedem jeden, myślę, że osłodził wam, bo to jest królik, którego ja mogę oglądać godzinami. Myślę, że robi nie tylko na mnie, ale i na innych podobne wrażenie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!